Witam w prezentacji trzydziestego siódmego numeru Samochodów Wojskowych drugiej wojny światowej od Deagostini. W tym numerze L tysiąc pięćset A K F Z siedemdziesiąt. trzydziestym siódmym modelem w kolekcji jest L tysiąc pięćset A K F Z siedemdziesiąt. Model otrzymujemy w gablotce z podstawą. W formie tła mamy zdjęcie. Na odwrocie mamy dane techniczne pojazdu. Model jest modelem wyższego kabrioletu. Ma podniesiony dach. Z przodu ma dwa fotele. Z tyłu kanapę odwróconą do kierunku jazdy i z tyłu kanapę. Ma dwie pary drzwi otwieranych do przodu. Jest w malowaniu zielono-brązowe łaty. Z przodu ma wystające błotniki połączone ze schodkiem. Z tyłu schodek z prętu. Pod spodem ma schowki. Z przodu ma trójkątną, dzieloną w połowie maskę, atrapę chłodnicy, pełen zderzak połączony z błotnikami, reflektory, na błotnikach pręty, po stronie kierowcy lusterko, po stronie pasażera reflektor, kierownicę, dwie szyby z przodu z wycieraczkami od góry, tablice, oznaczenia, z tyłu ma podwójne drzwiczki, tablice, oznaczenia, hak. W przedniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy silnika, przedni i tylny most, elementy układu wydechowego z tłumikiem.
Numer trzydziesty siódmy, w tym numerze L tysiąc pięćset A K F Z siedemdziesiąt. W środku mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu L tysiąc pięćset A K F Z siedemdziesiąt. Mercedes-Benz L tysiąc pięćset A był modelem, który firma Daimler-Benz odpowiedziała na zapotrzebowanie armii niemieckiej na pojazd o ładowności półtorej tony w kategorii samochodów ciężarowych. Jego walory techniczne i osiągi okazały się doskonałe. Proces motoryzacji armii niemieckiej został rozpoczęty w latach trzydziestych dwudziestego wieku w celu przystosowania sił państwa do nowej taktyki cechującej prowadzoną w ruchu. Działania te zostały przyspieszone po tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, czyli po przejęciu władzy przez Adolfa Hitlera. Jego plany szybkich zbrojeń poskutkowały koniecznością wyposażenia rosnącej liczby jednostek zmotoryzowanych czy zmechanizowanych i przyłożyły się na ogromną pracę związaną z produkcją masową. Niemiecki przemysł motoryzacyjny tworzyło wówczas wiele firm, w których większość była nieduża i niezależna. Dodatkowo wcześniej konkurowały one między sobą, starając się sprostać wymaganiom każdego klienta. W obliczu wojny i konieczności produkcji na potrzeby wojska uniemożliwiało to osiągnięcie stopnia normalizacji wymaganego przez armię. Wersję L tysiąc pięćset. Aby skoordynować możliwość produkcyjne poszczególnych firm, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku opracowany został państwowy plan, zwany planem Scheela. Celem było prostsze serwisowanie i utrzymanie pojazdów Wehrmachtu oraz wydajniejsza produkcja poprzez drastyczną redukcję wytwarzanych typów samochodów osobowych i ciężarowych. Zgodnie z planem ustanowiono cztery ujednolicone kategorie samochodów. Transport personelu. Mamy zdjęcie oficerów dywizji Grossen-Deutschland w kabinie L tysiąc pięćset A w Rosji. Potężny pojazd terenowy. Mamy zdjęcie Mercedesa L tysiąc pięćset A K F Z siedemdziesiąt na czele kolumny pojazdów wojskowych armii niemieckiej w południowej części Związku Radzieckiego latem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Okaz muzealny. Mamy zdjęcie egzemplarza z przepisowym malowaniem kamuflującym zachowanym w Technik Muzeum Sinsheim, Niemcy. Potrzeba normalizacji. W ramach programu stabilizacji taboru samochodowego zainicjowanego przez armię niemiecką w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku podjęto decyzję o drastycznym zmniejszeniu liczby eksploatowanych klas i modeli pojazdów ze stu czternastu modeli aut ciężarowych i pięćdziesięciu dwóch osobowych. W związku z tym zdefiniowano trzy kategorie samochodów osobowych oraz cztery ciężarowych. W kategorii aut osobowych istniały trzy warianty: lekki, średni i ciężki. Mercedes L tysiąc pięćset A został według niej zaszeregowany jako ciężarówka lekka. Co ciekawe, fabryka Daimler-Benz oficjalnie była przypisana do produkcji ciężarówek ciężkich. Świadczy to o tym, jak trudno jest wprowadzić w życie nawet najbardziej precyzyjny plan.
W wojsku niemieckim ciężarówkę sklasyfikowano jako K F Z siedemdziesiąt, pojazd silnikowy siedemdziesiąt. Azyl i dom. Mamy zdjęcie grupy młodych Polek w tradycyjnych strojach podczas uroczystości w Haciendzie Santa Rosa. Ta niewielka enklawa w meksykańskim stanie Guanajuato stała się rajem dla setek Polaków wysiedlonych w wyniku wojny. Raymond Spreitz. Towarzysze i przyjaciele. Mamy zdjęcie admirałów Cysterniemca i Raymonda Speiza w hełmie korkowym na japońskiej wyspie Okinawa wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Inteligentny, wyważony człowiek. Mamy zdjęcie i informację, że Speizer był bardzo szanowany przez przełożonych, którzy doceniali jego spokojny charakter oraz ogromne zdolności stratega. Odważna decyzja. W operacjach prowadzonych przez cesarską marynarkę wojenną Japonii ukierunkowanych na zniszczenie i przejęcie strategicznej wyspy Midway, Spruance musiał stawić czoła wrogowi, który miał przewagę ze względu na większą liczbę posiadanych okrętów, szczególnie lotniskowców. Nie przeszkodziło mu jednak to w odniesieniu zwycięstwa, kierując się wiedzą i intuicją zdołał przewidzieć strategię japońskiego admirała Chuichi Nagumo. Po zlokalizowaniu wrogiej floty Spruance rozkazał, aby wszystkie dowodzone przez niego samoloty uderzyły japońskie lotniskowce. Była to ryzykowna taktyka, która okazała się jednak decydująca dla spektakularnego zwycięstwa Ameryki. Mamy zdjęcia modelu z jego danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Dodge W C sześć Command Car Tunezja tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.